Nie odniósł kontuzji.
I udało się, i udało się.
Udało się, jest.
Panie trenerze, którzy piłkarze pana decyzją nie zagrają na Mistrzostwach Europy?
E, Tomasz Jodłowiec, Michał Kucharczyk i Kamil Glik.
Czy może pan uzasadnić akurat ten wybór, bo w tym gronie jest dwóch obrońców.
Prze, przez dwa i pół roku no, miałem możliwość, okej, to jest y, y, dużo czasu, ale też i mało, żeby poznać wszystkich dokładnie piłkarzy. E, tych spotkań było dużo, treningów bardzo mało. E, I przez te dwa i pół roku analizowaliśmy każdego piłkarza e, i tutaj na, na zgrupowaniu, choć przy, w przypadku Kamila Glika e, był prawie że pięć dni tylko na tym zgrupowaniu, nie miał możliwości się pokazać, ale ponieważ my mamy prawie że dziesięciu obrońców, więc musieliśmy dwóch obrońców, z dwóch obrońców zrezygnować.
A Tomasz Jodłowiec dlaczego?
Tomasz Jodłowiec, ja nie chcę tutaj analizować dokładnie jego, jego umiejętności piłkarskich. Po prostu uważaliśmy, że w, w tym zespole na dzień dzisiejszy by najprawdopodobniej nie grał w podstawowym składzie i byłby tylko rezerwowym, a może nawet musiał siedzieć na trybunach. I uważam, że lepiej zabrać młodego Kamińskiego, który przeżyje to, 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 to Euro razem z nami i być może mu pomoże to w dalszej karierze.
To jeszcze kilka słów o Michale Kucharczyku.
Michał Kucharczyk no, zachował się wyśmienicie, podziękował <clears throat> za powołanie, za to, że mógł z nami trenować. Mówi, że jest młodym zawodnikiem i jeszcze wszystko przed nim.
Czyli trzech piłkarzy, Kamil Glik, Tomasz Jodłowiec i Michał Kucharczyk. Ci piłkarze nie pojadą na Mistrzostwa Europy. Raz jeszcze tą informację Państwu przekazujemy.
Tak. Ja bym chciał również im podziękować za te obydwa zgrupowania i w Antalii, i, i tutaj w Lienz, za ich pracę, bo naprawdę dali siebie wszystko, pracowali na pełnych obrotach i życzyć im, żeby w dalszym ciągu byli na liście w każdym, przy każdym powołaniu kadry.
Dziękuję bardzo. Tyle selekcjoner naszej reprezentacji Franciszek Smuda.